Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Omen, witam was w kolejnym odcinku z Next Gen Gaminga. Dzisiaj jest ze mną Minise oraz Dziku.
Dzień dobry.
Siemano.
Jestem już moją mananą, którą sobie kupiłem. Z tego co pamiętam, to w poprzednim odcinku w końcu jej nie brałem, bo już mi się nie chciało jechać do tej e, przechowalni, raczej biec z buta, ale teraz jest pod przechowaniem, sobie tu jestem. Tak wygląda manana. No, tak samo w sumie jak wyglądała, kiedy ją kupiłem, także na razie ona w ogóle nie jest zrobiona. No ale podejrzewam, że z czasem sobie ją jakoś tam zrobimy po troszku, jakiś tuning, jakiś kolorek przede wszystkim, no ale to w swoim czasie. A na razie jedziemy sobie do takich jakichś y, dwóch prac, które są koło siebie. Nie pamiętam w sumie, jakie to były prace. Gdzieś tam, ja na początku wszystkie prace oczywiście tam widziałem, z tych takich, co były wtedy, kiedy ja tam je oglądałem. No i rzeczywiście e, podejrzewam, że je już tam obczaiłem mniej więcej, ale tak się składa, że już troszkę pozapominałem, więc w sumie e, na ten moment aktualnie nawet nie pamiętam, co to było, dlatego chętnie sobie sprawdzimy, zobaczymy, co tam jest. No i oczywiście mam w międzyczasie otwarte komentarze, także oczywiście usłyszycie <laughs> odpowiedź moją na e, wasze pytania, czy jakieś tam wasze zdanie na dany temat. Dobrze, tu mamy takie dwie prace koło siebie. Hmm, tylko troszkę pojechałem do tej strony, no ale to nic. Hmm, do której najpierw? Powiedzmy, że do tej, która jest bliżej spawnu, czyli do tej.
Kurier.
Eee, co, tak, kurier, tak? No dobrze, mamy tu jakieś skrzyneczka w powietrzu, okej. W takim razie sobie parkujemy, ciach. Naszą mananą wesołą i patrzymy, kurier. Eee, praca kuriera polega na rozwożeniu paczek do klientów. Eee, Aura strona się nie rozpocznij. Eee, prawa jest potrzebna jest B. No i musimy po prostu jechać do punktu, w którym możemy ten to zanieść. Aha, co z tą skrzynką? Muszę dać do tyłu? Nie.
Prawdopodobnie zbugowałeś.
Eee, serio? Ale nie no.
Prawdopodobnie.
Nie no, chyba jest w porządku na razie. Nie wiem, o co chodzi.
Masz takie C na mapie? Czy nie masz?
Tak, jestem na mapie, także to jest punkt docelowy, w który mam e, rzeczywiście pojechać.
No, no to jedziesz.
No dobrze, w takim razie sobie tam pojedziemy. E, no, taką trasą dosyć optymalną. E, no także jak chcecie, to idźcie za mną, ale widzę, że e, to tylko ja tu sobie będę pracował, no to nic. A jak widzicie, mam też trochę hajsu, e, troszkę sobie pozarabiałem, troszkę też dostałem, nie ukrywam. Tutaj e, pozdrawiam e, Notbed, miałem pozdrowić i też dzięki za cztery koła, widzę, że tutaj przysłałeś, także e, dzięki wielkie. E, no dobrze, jedziemy sobie tam to miejsce, a w międzyczasie odpowiem na kilka komentarzy. E, Nixer T V, Place'y. Azwi, pozdrawiam, fajny odcinek, tylko szkoda, że nie napisałeś. E, no, ale to... Yy, bo już po prostu nie pamiętam czasami, kto tam do mnie pisze, bo czasami tam piszecie do mnie, że jak bym nagrywał, to dam, żebym dał znać i w ogóle, ale czasami o tym zapominam, bo po prostu no, mam teraz trochę mniej czasu i nawet czasami o takich rzeczach zapominam, żebym tam komuś konkretnie napisać gdzieś, także najlepiej po prostu, żebyście gdzieś mi napisali na Steamie czy na Skype'ie w godzinach wieczornych, wtedy macie naprawdę mega dużą szansę, że wystąpicie, bo właśnie w takich godzinach nagrywam jakieś dwudziesta trzecia, Coś takiego najczęściej to jest coś ten deseń, no i w takich najbardziej, najczęściej możecie mnie złapać podczas rzeczywiście przygotowań do nagrywania, że tak to ujmę. I jeśli ogólnie jeszcze takich rzeczy, co może ktoś być ciekaw, w sprawie tej kierownicy, bo podejrzewam, że już ktoś z was jest zainteresowany tą sprawą, tutaj pociąg sobie przejechał, także proszę bardzo, nie wiedziałem, że taka praca tutaj jest, chętnie sobie ją potem sprawdzę w swoim czasie. Jakby ktoś się dopytywał, o co tam chodzi w kwestii tej kierownicy, no to no jutro rano ją odsyłam, po prostu już jest spakowana, wszystko jest nadane i tylko po prostu czeka na wysłanie, żeby potem ją odesłać. I wybrałem jednak, żeby nie odsyłać tego na gwarancję, która oczywiście przysługuje mi na, na rok, czyli całkiem długo, tylko po prostu zwrócić w formie tego e, zwrotu towaru zakupionego przez internet bez podania przyczyny, czyli że jeśli kupimy coś przez internet, mamy dwa tygodnie na to, żeby odesłać to i otrzymać pełny zwrot pieniędzy bez podania żadnej przyczyny, jako że jest to zakup przez internet. E, dlaczego postanowiłem zrobić tak, mimo tego, że zdecydowanie coś tam było uszkodzone? E, zdecydowałem się zrobić coś w tym stylu, e, dlatego, że e, jakby się jednak okazało, że z jakichś przyczyn e, nie byłaby to wada tam techniczna i nie mogliby mi zwrócić pieniędzy lub dać nową kierownicę w formie gwarancji, to minąłby mi czas, w którym mogę zwrócić ją. Dlatego wolałem na wszelki wypadek po prostu zwrócić to jako ten zwrot bez podania przyczyny i mieć przynajmniej spokój. No trudno, no wada tego, tej opcji jest taka, że ktoś trafi na uszkodzony sprzęt pewnie, no ale nie chcę tak ryzykować, jakby się okazało, że na przykład e, mieliby nie, nie przyjąć tej gwarancji z jakiegoś powodu, tak się też może zdarzyć, prawda, różne są cwaniaki, no to w takim wypadku byłem trochę e, w dupie, no bo nie miałbym co tak naprawdę zrobić z tym, z tą kierownicą, także no trudno, no trudno, ale no tak się zdarza czasami, no. Mam nadzieję, że rzeczywiście dostanę pełny zwrot i tak dalej e, i nie będzie problemu. E, G T X Pro. Powiem tak, tu jest więcej z neta niż autorskie, pozdrowienia dla, dla graczy. No nie sądzę, że jest więcej z neta niż autorskie, tak naprawdę sądzę, że tu jest prawie wszystko autorskie. Zresztą jak widzicie, dostał ten nowy interfejs, co jest całkiem fajne yy, i już nie przeszkadza podczas otwierania mapy, już nie zasłania. Yy, mi się ten interfejs podoba całkiem, całkiem się podoba, w sumie jest moim zdaniem lepszy. Yy, no i jasne, że trochę tutaj jest takich rzeczy, które gdzieś tam już można było zobaczyć, ale nie z powodu tego, że jest internet, tylko z powodu tego, że ludzie odpowiedzialni za ten serwer już być może byli odpowiedzialni za serwer, na którym kiedyś graliście, na przykład tak też się może zdarzyć. Zresztą kto by tam się jakiś tym interesował tak bardzo, jakby to był jakiś wielki problem. Zresztą nie chce mi się o tym gadać. Już mnie, nudzą mnie to po prostu gadanie o jakichś skryptach i tak dalej. Komu to przeszkadza, że coś jest jakieś, coś jest jakieś, no masakra po prostu, po prostu czasami. R-Tomycz T V. Ym... Słaby serwer unlike, nie no, żartuję, naturalnie łapka w górę, pozdrawiam. Również pozdrawiam, dzięki. E, jeszcze sobie zrobimy kilka tras. No jeszcze może jedną trasę zrobimy sobie, a potem e, pracę numer dwa, która jest obok. E, Mas Problem napisał, e, tak jest napisane, taką ma nazwę. Z, Tak to <laughs> właśnie śmiesznie jest napisane. E, łapka w górę, ale please nie nagrywaj tych zjebanych serwerów. Ech. Zostawię to bez komentarza. Signar, trochę podróbka Play Your Life, to, to jest całkiem śmieszne, <laughs> bo co jak co, ale no to Play Your Life'a nie przypomina pod żadnym pozorem. Nie wiem, <laughs> gdzie tu jest <laughs> Play Your Life, naprawdę. Niektóre komentarze to są całkiem zabawne. Jestem ciekaw, jakby wyglądały, jakby wyglądała, jakby wyglądał dział komentarzy, gdybym wprowadził jakieś ograniczenie wiekowe. Oczywiście czegoś takiego się nie da zrobić, ale jestem ciekaw, jakby te komentarze wyglądały. Czasami po prostu jak niektórzy piszą jakieś komentarze, to mam wrażenie, że naprawdę no są to bardzo młode osoby, które nawet chyba nie wiedzą do końca, co piszą. Say OK. Weź może nagrać jakiś filmik vlogowy, na przykład przedstaw swoje stanowisko pracy i tak nagrywasz filmy z kamerką, więc chyba byś się nie wstydził nagrać takiego yy, vloga czy coś, mam rozumieć, że o co ci chodziło. No, mogę, w sumie to nie jest dla mnie żaden problem, ale no może jak będzie gdzieś taka, taki czas, że nie będę miał ochoty nagrać jakiegoś normalnego odcinka, a będzie taki czas, że przydałoby się, żeby jakiś odcinek był, no to coś takiego będzie można rzeczywiście zrobić. Zawsze takie pomysły doceniam i e, cieszę się, że jakieś pomysły dajecie, bo takie coś zawsze się przydaje. Jakieś pomysły zawsze e, są na propsie, że tak powiem. E, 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 no dobrze. E, teraz mamy tutaj, no powiedzmy, że to będzie właśnie osta- ostatnia trasa, ostatni, e, ostatnia osoba otrzyma od nas skrzynkę. E, no taki tu jest ten kurier, ciekawe co jest w tej skrzynce, może uszkodzona kierownica. Ech, mam nadzieję, że, że jednak nie. <laughs> No dobrze. No tutaj sobie podejdę z buta, nawet mi się nie chce jechać samochodem, tylko po to, żeby wziąć pracę, która jest obok tak naprawdę, więc sobie tam podjedziemy. No dobrze. A tak w ogóle jestem w organizacji takiej wesołej, jaką jest organizacja Sing Me to Sleep. Więc, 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 więc mam dostęp do wozów z organizacji, ale to gdzieś pokażę w swoim czasie, może nie, nie, nie dzisiaj konkretnie, ale gdzieś innym razem. Zobaczymy, co to jest. Aby rozpoznać Enter, mamy piłę. Uda się do drzewa, żeby go ściąć. To o to drzewo chodzi? Zaraz, zaraz. A to! <laughs> O rany. Aha, i ścinam drzewo, proszę bardzo. E, ścinanie drzewa. No i jest siedemnaście P L N otrzymuję. Wchodzę znowu, klikam Enter i zrespione jest kolejne drzewo. No całkiem ciekawa praca w sumie. E, zarobkowo jest chyba w porządku, chociaż... Yy, a ile tam dostawaliśmy z tej poprzedniej pracy, bo już nawet nie pamiętam, ile tam dostawałem. E, w sumie sto pięćdziesiąt dostawałem za przesyłkę kurierską, tutaj za jedno drzewko jest jakieś około dwadzieścia P L N, coś takiego.
sto pięćdziesiąt.
No, w sumie nie wiem, co jest bardziej opłacalne, bo zależy, jak nam się trafi daleko lub blisko paczka, którą musimy dostarczyć jako kurier. Także to wszystko jest takie, że nie do końca wiadomo, no ale wydaje mi się, że, że jest całkiem podobnie. Stefan YouTube, bileciki, bileciki do kontoli. Tak, tutaj akurat zrobiłem błąd. Dzięki, że to napisałeś, bo Gdyby nie to, to pewnie mm, bym nie zauważył tego błędu w opisie, w nazwie. <laughs> Masket, Omen, mam pytanie co do Need for Speed San Andreas. Jak, jak polecasz zrobić Uranusa pod drift? Tutaj odpisałem na to, ale jeszcze raz mogę powiedzieć, dlatego, dla tych, którzy są zaciekawieni, że Uranusa pod drift na Need for Speed San Andreas raczej ja osobiście miałem trzy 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 i był całkiem w porządku. Fajnie mi się nim driftowało i jakoś nie miałem z tym problemu. A było w porządku. Eee, drzewo mamy, ok. X Gronzel, Omen, na Uplay The Crew jest dostępny za darmo na zawsze. Czy skorzystasz? Yy, już skorzystałem, grałem sobie w The Crew, całkiem fajna gierka, ale ma kilka bugów yy, zauważalnych i mam wrażenie, straszne jest wrażenie podczas gry w The Crew, że jest taka strasznie okrojona, że to jest taki właśnie straszny free to play, że, znaczy to nie jest free to play, prawda, ale jakby yy, dopiero po zakupieniu dodatku Wild Run dopiero ta gra się staje takim prawdziwym, taką prawdziwą, fajną, rozbudowaną wyścigówką, bo na razie jest dosyć okrojona i też pojawiają się takie proste błędy, a jednak trochę przeszkadzające, które na przykład powodują, że nie możemy być w teamie, czy tak, no w ekipie, tak jak jest w nazwie gry, yy, z większą liczbą osób niż dwie, co jest całkiem słabe, no bo w końcu ekipa to ekipa, no a tam możemy być maksymalnie dwie osoby spośród znajomych, bo w innym wypadku się w ogóle psuje i nie można mieć grupy trzech znajomych. Przynajmniej u, u nas tak to wygląda, jak gramy i no dziwna sprawa to jest, no, no ale grałem sobie całkiem i jest w porządku. <clears throat> Baj, fe, chyd, fyd, fyd. Fajny serwer, polecam. <laughs> Również polecam. Jale, Jalownik, dawaj Dev Gaming. No prędzej czy później rzeczywiście muszę, ale na razie jakoś mi się nie chce, nie wiem. Pewnie przyjdzie mi kiedyś ochota na Dev Gaming, na razie yy, jakoś, jakoś póki co czegoś takiego u mnie nie ma, ale na pewno będzie taki moment, że pomyślę sobie, to jest odpowiedni moment na Dev Gaming i rzeczywiście z tego zrobię. No na sto procent kiedyś tak takiego będzie. Next YouTube. Zapraszam na yy, pewien serwer. No jakoś, yy, jak ktoś napisze jakieś tam reklamę swojego serwera gdzieś tam w komentarzach, to jakoś za to nie robię problemu. Co za problem? Niech sobie piszą. Ale wiecie, bez przesady. Powiedzmy, że yy, jakiś tam jeden komentarz jak będzie na ten temat, to jakoś nie robię z tego problemu, ale jak to jedna osoba napisze na przykład pięć komentarzy takich samych, no to to już yy, nie jest fajne i wtedy jakoś je usuwam, no bo bez przesady, prawda? Nie, nie chodzi o zrobienie spamu, ale nie obrażam się za jakieś takie pojedyncze komentarze. Można. E, Mati, też tu gram, jest świetny serwer, no i mój premierek na giełdzie, który jest sprzedany. No widzisz, to fajnie, cieszę się, że, e, że masz przyjemność grania na tym serwerze, bo, no bo serwer jest całkiem fajny, sympatyczny. Genius, jak zawsze fajny odcinek, łapka w górę. Opowiesz, jakim jesteś uczniem, bardzo dobrym, dobrym, przeciętnym, czy może takim, co ma po pięć siedem zagrożeń. <clears throat> Ciężko powiedzieć, ale raczej staram się, yy, bo nie wiem, czy, jak, czy chodzi ci o to, czy pod względem ocen, czy, czy zachowania, prawda, ale raczej jako taki biorąc całokształt, to z ocenami bywa różnie. Z jednych przedmiotów jestem lepszy, z drugich gorszy, ale staram się nadrabiać takimi podstawowymi rzeczami, jak na przykład frekwencja, no nie wiem, jakoś wiadomo, że czasami się nie chce wstać rano, ale jakoś zawsze jakoś się nie zdarzyło, żebym Taka po prostu obudził się i powiedział, nie chce mi się iść, idę spać dalej. <laughs> Jakoś staram się chociaż nadrabiać takimi prostymi rzeczami, jak taka frekwencja czy coś w tym stylu, żeby jednak to wyszło całkiem sympatycznie, a oceny na końcu oczywiście staram się poprawić, tak jak to zwykle w ciągu roku wychodzą, w ciągu roku wychodzą różne, tak pod koniec zawsze idzie poprawić, więc wydaje mi się, że, że dobrym, biorąc pod uwagę taki, takie zakończenie, gdzie już wszystko jest wystawione, a tak w ciągu roku to to zwykle przeciętnym, ale zależy z czego, bo na przykład z matematyki jestem mega słaby, a z angielskiego jestem w sumie bardzo dobry, szczerze mówiąc, tak naprawdę. Także to u mnie bywa różnie, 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 różnie. Ehm, e, tutaj e, mul, Multieldan, taką ma nazwę, chyba że przekręciłem, wkleił y, rozmowę moją z nim y, w, w komentarze, w którym y, pyta się, y, czy miałbym czas nagrać reklamę. Odpisałem, że, że jasne, że, że możemy jakoś się umówić. Zapytałem się, jaka go forma interesuje oraz tam powiedziałem jakieś tam podstawowe rzeczy na temat tego, jakby to wyglądało i tak dalej. No i w sumie nie wiem, co miał na celu, wklejając to w komentarze. Nie wiem, no ale cóż, no, no trochę dziwna sprawa. Podejrzewam, że chciał w ten sposób jakoś mi, nie wiem, yy, chciał, żebym powiedział, że o nie, jakoś wyszło na jaw. <laughs> Nie wiem, jakoś nie, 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 nie denerwują mnie ludzie, którzy mają jakieś z tym problemy, że, że, że coś takiego u mnie się pojawia czasami jak reklama, ponieważ to jest moim zdaniem podstawowa forma promowania jakiegoś serwera, prawda? Czasami są fajne serwery, które po prostu tylko potrzebują jakiegoś lekkiego rozpromowania. Nie wiem, czy wiecie, ale Spin Life, który był mega popularnym serwerem swego czasu, był właśnie reklamą u mnie i zanim u mnie się pojawia seria ze Spin Life'a, to miał około dziesięciu graczy stałych grających, więc no to też może być takie trochę dające do myślenia komuś, kto uważa, że, że o reklamy, reklamy, co to jest i w ogóle. <laughs> No cóż. Jarek, kolejny fajny odcinek, fajnie mi się cię słucha, gdy mam wolny czas, zawsze wchodzę na twój kanał, pozdrawiam. Wielkie dzięki, również cię pozdrawiam. Kamil Kupis, Ome, do której klasy chodzisz? Jest to klasa pierwsza, technikum, kierunek organizacja reklamy, czyli grafika komputerowa. The Polish P P K, zarobki oprócz kosiarek, a i tutaj wypisałeś wszystkie zarobki, no fajna sprawa, myślę, że takie coś się przyda, szczególnie jakimś nowym graczom lub po prostu takim, którzy jeszcze nie mieli okazji na wszystkich pracach popracować, dzięki czemu będą mieli okazję sprawdzić, jak to wygląda, zanim tak naprawdę będą na nich pracować. Całkiem fajna sprawa. I Tomik napisał, dzisiaj zrobili street na megabajty, a widzisz, to warto potem też sprawdzić. No, no tak to co? Macie coś do powiedzenia tutaj goście odcinka? <laughs>
Nie, nie za bardzo. Chyba że o serwerze chcesz coś wiedzieć, wiedzieć
Pozdrawiam swoich widzów.
No nie wiem, no ja tam osobiście co, co nieco wiem, ale możecie opowiedzieć, jak, jak ktoś z was chce.
to.
No jesteście na odcinku, to możecie wykorzystać to.
Jeżeli chcesz, żebym gadał, proszę bardzo.
Wydaje mi się, że widzowie chcą usłyszeć co nieco. Ja ci troszkę jeszcze podgłośnię, bo wydaje mi się, że jest cicho.
No to dobrze, to zacznijmy tak. Od wszystkich ludzi, którzy...
Ja serdecznie.
No to mów ty pierwszy, bo ja się rozgadam.
Nie, nie, ty mów, ty mów, bo ja ci przerwałem.
No, tylko to tak wiesz, nie ma sensu tak mówić szczegółowo, jak tam pokrótce możesz powiedzieć, już nie ma tak wymieniać ników.
Dobra, więc wszyscy ludzie, którzy płaczą, że skrypty są z internetu, bądź też że tak powiem, kupywane od innych serwerów, to jest to oszczerstwo, że tak powiem, bo tu robi, tu ro, wszystkie skrypty jakie są, to robi właściciel serwera, czyli Trolliber, z pomocą tam innych ludzi, tak?
No, to jest trochę słabe, to jest...
No wiadomo, że sam nie ogarnie. Żadnego skryptu z neta tu nie ma i prawdopodobnie nie będzie, tak? Więc jeżeli nie macie nic mądrego do powiedzenia na ten temat, to proszę się nie wypowiadać.
No, to jest trochę słabe, bo czasami po prostu są tacy ludzie, którzy zobaczą coś, gdzie już widzieli i od razu, o, tutaj od razu takie ten, a nawet nie pomyślą, że to może być po prostu ta sama osoba odpowiedzialna za to, co gdzieś, gdzie właściwie to widzieli po raz pierwszy, co jest naprawdę, no, no głupią sprawą, prawda?
Tak. Tak, tak. Dość słabe, tak?
No właśnie.
I proszę nie osądzać Omena, bo ten koleś, który wkleił rozmowę twoją, tak? To proszę pomyślcie.
To, no to jest, to jest, no to jest prawdziwa rozmowa, ale ja nie, nie widzę trochę <laughs> problemu w tym, bo no co, pyta się, y, czy mam czas na reklamę, mówię, jasne, możemy jakoś uzgodnić, to możemy się umówić, a gość wkleja i o, jak to skomentujesz, wszystko wyszło na jaw.
Poświęca czas, tak?
<laughs> To przecież to jest zabawne. No dobrze, a to, to może w takim razie teraz Dziku opowie, a ty, Dziku, właściwie coś tam pisałeś, że masz kanał na YouTubie, nie?
A posiadam kanał, właśnie się odcinek wstawiłem.
A, widzisz. To, no to, to w takim razie ten, po, y, po tym, po odcinku dasz mi link, to wstawię w opis filmiku link do twojego kanału.
A no luz.
Zapraszam na kanał Dzika, zobaczycie sobie, co tam on ma ciekawego do zaprezentowania.
Ja też mam.
O proszę, Minise, a co tam jutro?
Ale bez odcinku. <laughs>
A to widzisz, to, to bez odcinków to ma każdy.
Ogólnie,
Ukryty hejter jestem.
ogólnie ja bym chciał się teraz tutaj wypowiedzieć, bo ogólnie są takie serwery jak Live Offici- Official, gdzie gracze po prostu grają na takim serwerze, gdzie są skrypty z neta wszystkie, nie? I administracja ma po dwanaście lat i się nie srają do takich serwerów, a do takiego autorskiego się czepiają. Ja tego właśnie nie rozumiem.
Nie wiem, to też może być dlatego, że y, serwer, który nie jest zbyt znany, no bo nie ukrywajmy, nie jest jakiś mega znany ten serwer, pojawia się na YouTubie u, y, na kanale, który rzeczywiście już trochę tych subskrypcji rzeczywiście ma, przez to, że już trochę istnieje. No i myślę, że to trochę ludzi boli, że na przykład taki serwer, który nie jest zbyt znany, y, może mieć, y, może mieć u mnie odcinki tak przykładowo. Tak też może być, prawda? No ale no trudno, no każdemu nie dogodzę, no i y, zawsze się znajdzie ktoś, kto będzie narzekał, marudził.
<laughs>
No trudno, no takie coś się zdarza i no nic, no jako, jakoś się tym nie przejmuję. Ważne, że,
No wiesz.
Może...
ważne, że nagrywanie dalej sprawia mi tyle zabawy, co na początku i, yy, i to jest dla mnie przede wszystkim taki punkt początkowy i taki, przy którym chciałbym pozostać. <laughs>
Wiesz, bardziej to ich boli, że oni myślą, że to za darmo robisz, tak? A to wiadomo, ty poświęcasz czas na to, nie?
No, tak, to za darmo to każdy by chciał, ale już nie, nie ma komu rzeczywiście poświęcić na to czas, wkład pracy, rzeczywiście zainteresować się tym.
No to... Tak.
Czasami wystarczy trochę pomyśleć i odpowiedź się nasuwa sama.
I dopiero powiedzieć, tak?
No dokładnie. No. O, jaka, jaka kryjówka tutaj jest, tak by the way. <laughs> To nie jest zła kryjówka, widzę.
Mhm.
<laughs> Fajne, fajne. To będę się ukrywał, jak ktoś będzie mnie, jak taki moderator będzie chciał mi zabrać prawo jazdy, to ja się tam ukryję. <laughs> No, także to na dzisiaj byłoby pewnie tyle. Dzięki za oglądanie. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Dla mnie to będzie zdecydowanie garść motywacji i lepsze pozycjonowanie filmiku na tle innych e, produkcji. No i zapraszam was też do pisania jakichś ciekawych komentarzy, na pewno dostaniecie na nie odpowiedź w kolejnym odcinku. No i to było na tyle. Żegnamy się z wami, na razie. Cześć.
Siemano.
Elo.